Witam wszystkie byki na Waszym czytaniu. To będzie czytanie, będzie dotyczyło tego, jaki jest ewentualny problem teraz na czas listopad, grudzień. Co Wam zaprząta głowę, co Wam nie daje spać aktualnie, w czym się zmagacie. I to czytanie właśnie jest tak od teraz powiedzmy do połowy grudnia. Przyjrzymy się, jaki to jest ewentualnie problem, a przede wszystkim jak temu problemowi zaradzić, jaki jest sposób najskuteczniejszy, żeby przeciwdziałać, żeby sobie poradzić z tym. Wezmę 6 kart, tu karty same teraz wypadają, więc te, które wypadły, biorę. Wezmę właśnie 6 głównych i będziemy sobie dokładać te karty. Na czym polega ten problem? Mamy tak, króla kielichów, mamy diabła, mamy śmierć, mamy diabła, mamy 3 miecze, mamy 9 kielichów i mamy 7 kielichów. Teraz poprosimy sobie kartę zapowiadającą, jeżeli chodzi o tę śmierć i o diabła. Na czym polega tutaj ta zmiana, transformacja, co tu się zakańcza dla tego króla kielichów? O, zakańcza się jakiś związek z królową kielichów. Bo tutaj mamy parę, kochani, więc tutaj może być problem polegający na tym, że następują jakieś zmiany w waszym związku i to dosyć takie poważne zmiany. Nie, ta karta śmierci, nie bójcie się jej, bo ona nie oznacza koniecznie jakiegoś końca definitywnego. Ona może oznaczać nam tutaj koniec jakby pewnego etapu, koniec pewnego sposobu myślenia, czy sposobu porozumiewania się w waszym związku. A czego dotyczy karta śmierci? No tak, i mamy tutaj właśnie, że zakończacie jakiś etap jakby w waszym związku, w związku pary, pary kochającej się, pary takiej z przeznaczenia. O, mamy króla kielichów jako kartę główną i królową kielichów jako kartę, jako osobę, z którą związany jest ten ewentualny problem. No i mamy kartę diabła wytłumaczoną kartą głupca, czyli przejściem jakby po zmianach, po transformacji nastąpi nowe otwarcie się. Tylko że to nowe otwarcie mamy niestety, ale tu w karcie diabła, czyli w karcie, która nam mówi, że <clears throat> nie będzie to nowe otwarcie, wejście na tę nową drogę nie będzie proste. Nie będzie proste, łatwe i przyjemne, tak? A wręcz właśnie w drugą stronę. A być może będzie związane z przejściem przez ból, bo mamy trzy miecze. Trzy miecze, które tutaj zaraz sobie dopowiemy, kogo dotyczą. Czego dotyczą, kogo dotyczą, jaka jest głębsza historia związana z tym.
To dopowiedzmy sobie jeszcze kartę siedmiu kielichów, na czym polega wybór. No i historia, jaka nam się tutaj pokazuje, moi drodzy, to jest tak. Mamy kartę osobową, czyli mamy tutaj prawdopodobnie mężczyznę w tym przypadku. Oczywiście pamiętajcie, że jeżeli to nie dotyczy historii mężczyzny, to możecie sobie odwracać w drugą stronę, tak, jeżeli jesteście kobietą. I to, co powiem zaraz, będzie Was jakby dotyczyło, tak? To zmieńcie sobie stronę. Ja będę czytać w tym momencie dla mężczyzny, bo nam tutaj wyszedł jako ta karta główna. Mężczyzny, który kocha, który ma swoją partnerkę, swoją wybrankę i to taką wybrankę naprawdę serca. Prawdopodobnie jest to związek, który już trwa od dłuższego czasu. I ten mężczyzna prawdopodobnie ma tutaj problem polegający właśnie na tym, że nastąpiło coś niedobrego w tym związku. I on sobie zdaje z tego sprawę, że nastąpiło coś niedobrego, być może związanego ze zdradą wręcz, z nielojalnością. Być może ta kobieta, która nam się tutaj pokazuje, była w pewnym momencie bardzo zapatrzona w inną stronę, tak? Może marzyła i pragnęła kogoś zupełnie innego. Więc ta karta niekoniecznie musi dotyczyć takiej zdrady fizycznej, może chodzić o zdradę emocjonalną. Jeszcze sobie wezmę jedną kartę na te złamane serce. No i tak, i to nam pokazuje, że ten mężczyzna dowiedział się prawdy. Dowiedział się prawdy i właśnie stąd jest ta zmiana. Postanowił tutaj zawalczyć o prawdę. Ale karta diabła nam wskazuje, że nie jest to takie proste, że tu właśnie jest taki głębszy problem, że nie wystarczy odciąć jakby, powiedzmy, swojej partnerki od ewentualnej pokusy, tak? Bo tutaj problem może polegać na tym, że ta partnerka nie wybiera jakby do końca tego mężczyzny. Teraz się dowiemy, jak to z nią tutaj jest w tych kartach. Dlaczego ten diabeł jest tutaj koło królowej kielichów? Kim jest ten diabeł? Może się zapytajmy. I nam się pokazała karta 10 monet, co by wskazywało na to, że problem polega na kwestiach takich związanych ze stabilnością. Tu przy królowej mamy kartę 9 kielichów, która nam mówi o tym, że ktoś tutaj w tym związku nie podchodził z wystarczającą stabilnością do tego związku. I to już musicie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie. Która z waszych stron, czy mężczyzna, czy kobieta, nie podchodziła, czy nie podchodził z wystarczającą powagą do tego związku, nie był taki, czy nie była stabilna. A tak naprawdę konflikt polega na tym, że jedna z tych osób chce tej stabilizacji, chce pełnej rodziny.
Wybór tutaj tej osoby będzie dotyczył właśnie stabilizacji, będzie dotyczył przejścia na dalszy etap, ale już na etap taki typu zaręczyny i myślenie o poważnym podejściu do życia. I całe sedno tego problemu opiera się właśnie na tym, na tych różnicach pomiędzy patrzeniem na życie przez jedną stronę, a patrzeniem na życie przez drugą stronę. Jedna osoba pragnie stabilności, druga osoba pragnie albo pragnęła do tej pory zabawy i traktowała ten związek jako taki, wiecie, jestem w związku, więc nic tutaj temu związkowi nie zagraża, więc można sobie tutaj poluzować troszeczkę. No i konsekwencją tego luzowania było to, że być może wdarła się do serca jednej z tych stron osoba trzecia. No i wyszło to wszystko na jaw, tak? Wyszło tutaj na jaw ewidentnie. No i teraz prawdopodobnie ten mężczyzna będzie musiał dokonać wyboru, tak? Wyboru związanego z tym, czy chce z tą konkretną osobą iść dalej, odpuścić jakby to wszystko, co było, odciąć się tutaj w karcie śmierci od tego, co było, uporządkować te sprawy tutaj w karcie Asa Mieczy, wybrać właśnie tę, a nie inną partnerkę i pójść z nią dalej. Zapytam się teraz kart w takim razie, skoro na tym polega ten dylemat, ten problem, czy jest taka szansa, żeby, no w tym przypadku tych kart, czy jest szansa i nadzieja na to, że ta kobieta tutaj, która nam wyszła, zmieni jakby swoją postawę życiową? Czy ona chce być z tym partnerem? Zapytamy się tak naprawdę. Czy to, że prawda wyszła na jaw, czy to spowoduje jakąś refleksję w niej, jakieś zastanowienie się nad byciem dalej w tym związku? Bo ewidentnie tutaj ten mężczyzna zastanawia się, ale w sposób taki raczej na tak i chce jakby przejść na wyższy poziom. A nie wiem, co ewentualnie może myśleć ta kobieta. Weźmiemy sobie tutaj na nią kartę. Tak, ona chce pracować nad tym związkiem. Więc jeżeli tutaj coś takiego zaistniało, co nie spodobało się temu partnerowi, to ta kobieta chce pracować nad związkiem, chce być w tym związku. To teraz weźmy sobie jeszcze kartę dotyczącą tego, jaka jest szansa, żeby ta para tutaj, która nam się pokazała, doszła do porozumienia. I powiem Wam tak, no będzie trudno o porozumienie, bo o ile ta kobieta chce pracować nad związkiem, o ile ten mężczyzna się zastanawia właśnie tutaj nad być może wybaczeniem i przejściem dalej na wyższy poziom, to te karty rezultatu nam tutaj mówią, że Jest tutaj dalej pod powierzchnią jakby utrzymuje się ta tajemnica. Nawet jeżeli ona tutaj wyszła na jaw, to może ona nie wyszła na jaw do końca, bo jest tutaj kwestia takiego zbyt pochopnego myślenia, zbyt takiego rozgrzanego myślenia, tak? Jeżeli ta para myśli nad ewentualną drogą wspólną dalej, nad ewentualnym przejściem na oczko wyżej, żeby na przykład się zaręczyć albo zamieszkać razem, albo właśnie zacząć coś budować, to to nie może być oparte na tym, co pokazują nam tutaj karty, że działania jest bardzo dynamiczne i bardzo takie zaognione i jeszcze tam tkwi coś do końca niewypowiedzianego między tymi dwoma stronami. Zapytam się teraz, o czym ten mężczyzna nie mówi tej kobiecie tak naprawdę. Wygląda na to, że nie mówi jej, że tak naprawdę <clears throat> bardzo głęboko utkwiło w jego pamięci, w jego sercu, w jego głowie, właściwie bardziej w głowie niż w sercu, to, co się tutaj wydarzyło. Ten mężczyzna, nawet jeżeli tutaj się zastanawia nad dalszym etapem, nad dalszą drogą z tą kobietą, to ma takie poczucie, że jakby teraz będzie trzymał wszystko, że tak powiem, pod kontrolą i będzie bardzo rozliczał tę kobietę. A to w tym przypadku nie jest najlepszy pomysł. To o co bym się chciała jeszcze zapytać? Chciałabym się zapytać, bo znamy intencje tej kobiety, ona chce pracować nad tym związkiem, ale zapytamy się, jak odbiera teraz postawę pokazywaną przez tego mężczyznę. Jak ona to odbiera, jak się z tym czuje. No i jakby ta kobieta godzi się z tym, że ten mężczyzna będzie ją teraz kontrolował. No ale kochani, jak my mamy tutaj taką sytuację, to teraz się dowiedzmy od kart, co te karty proponują, w jaki najlepszy sposób rozwiązać ten problem, który tutaj jest. Ja może tutaj trochę ściągnę te karty. Ona mi się tutaj robi za gęsto. I weźmiemy sobie karty, w jaki sposób jest tak naprawdę obiektywnie najlepszy, to te karty nam tutaj powiedzą. Co zaproponują karty? No i te karty <clears throat> proponują Wam, żebyście się właśnie nie kłócili, tylko rozmawiali ze sobą, tak? Nawet jeżeli trudno teraz o rozmowę, to mamy taką młodą energię, <clears throat> ale jest w tej energii, jest szansa na jakby rozpoczęcie spokojnych rozmów, tak? To nie może być tak, że Wy się teraz skłócicie, albo właśnie tutaj ten mężczyzna ma gdzieś ukryte, tutaj w tych kartach ukryte zamiary kontroli nad tą partnerką, takiej kontroli definitywnej, bo tak to tu wygląda, że teraz chciałby już tak całkowicie kontrolować tą partnerkę.
Bo jeżeli ta kobieta tutaj wyrazi tę cichą zgodę na taką kontrolę, to to może nie pójść w dobrą stronę, tak? Bo tutaj jest za dużo w tych kartach takiej ekspresji, takiej zaciętości, takiego jakby, no nie, tutaj może być chęć, to może pójść w tą stronę, bo może być chęć odwetu, a to nie jest dobra sprawa. Ta partnerka chce pracować nad tą relacją. Ten mężczyzna też wydaje się, że wyraża chęć przejścia etap dalej, więc te karty mówią, że najlepszy sposób rozwiązania tego problemu jest taki. Nie kłócić się, nie krzyczeć na siebie, nie być w żaden sposób agresywnym, wiecie, ani w sposób otwarty, ani w sposób taki podprogowy, bo tutaj my mamy ewidentnie taką bierną agresję. I właśnie jakby zostawić za sobą, jeżeli się zgadzacie na to, żeby być dalej ze sobą, przejść na ten etap dalszy, jeżeli macie taką właśnie wolę, tutaj wyrażoną ze strony tej kobiety w karcie 8 monet, czyli w karcie pracy nad związkiem i u tego mężczyzny w karcie 4 buław, czyli osadzeniu się tutaj w takiej rodzinnej rzeczywistości. Jeżeli macie taką wolę bycia ze sobą dalej, to te karty ewidentnie będą nam mówiły, zostawcie wszystko za sobą, tak? Zostawcie te rzeczy za sobą. Te, powiedzmy, rozmarzenie na temat innego partnera, które nam tu wyszło, ten ewentualny ból serca, który był spowodowany tym. I odetnijcie, tak? Tutaj, to, skoro dowiedzieliście się całej prawdy, skoro macie jasność sytuacji, to odetnijcie, zostawcie to za sobą. Takie są rady tych kart. To teraz podsumujmy sobie, bo zdaję sobie sprawę, że dosyć chaotycznie to mogło brzmieć. Czyli tak, mamy mężczyznę, mamy kobietę i mamy kartę tutaj pomiędzy nimi. O, uciekła nam. Kartę transformacji. Czyli tutaj następują gwałtowne, konieczne zmiany. Tak? Już nie ma odwrotu do przeszłości. Nie ma odwrotu do tego złamanego serca. Nie ma odwrotu do rozmarzenia się na temat, powiedzmy, innej osoby. Prawda nam się tutaj pokazała. Ta transformacja dotyczy odcięcia tego, co było w przeszłości. Teraz mężczyzna się zastanawia, co z tym dalej zrobić, czy przejść na ten etap dalej, bo tu prawdopodobnie to rozmarzenie na temat innego mężczyzny, no to właśnie wynikało z tego, że jedna strona chciała stabilizacji, a druga się, no, troszeczkę bawiła. Więc jakby motywem tego, co tutaj zaistniało wcześniej, było jakby niespasowanie waszych wspólnych wartości. No i tutaj się pokazało, Kuszenie. Kuszenie i jakaś propozycja z zewnątrz. Ale no niekoniecznie doszło jakby do zdrady fizycznej. Mówię, może to była tylko zdrada emocjonalna. No i tak, mężczyzna zastanawia się tutaj w tej karcie, czy pójść właśnie na etap dalej z tą właśnie partnerką, bo tutaj nie ma mowy o jakby w przyszłości o osobach trzecich, tak? Więc problem polega na tym, że teraz jesteście ze sobą i teraz myślicie tylko o sobie. Co dalej z nami? Zastanawia się ten mężczyzna, czy przejść właśnie na etap dalej z tą partnerką, ruszyć w tę drogę, ale tutaj pod powierzchnią jest to, że te decyzje mogą być zbyt pochopne, bo gdzieś ten mężczyzna nie mówi o tym, że teraz to już by chciał tą partnerkę swoją bardzo kontrolować. A ona nawet wyraża chęć i zgodę na taką kontrolę. Ale te karty nam mówią, że to nie doprowadzi do niczego dobrego, bo mogą z tego powodu powstawać dalej konflikty. Więc karty proponują, żeby odciąć wszystko to, co było złe, ale tak naprawdę odciąć. Jeżeli decydujecie się na tą drogę razem ze sobą, to odciąć się od przeszłości. Tutaj w tych kartach nie wypominać sobie, nie wspominać, nie szantażować się w żaden sposób tą przeszłością. Po prostu, tak jak tutaj pokazuje nam karta głupca, iść dalej wspólnie, jeżeli tak wybierzecie, w jednym kierunku, bez ciągnięcia za sobą przeszłości. I podstawą do tego jest rozmowa. Rozmowa, jakby świeża energia musi tutaj zaistnieć między wami. Dopóki nie będzie tego rozpoczęcia, tu w dwóch kartach mamy, dopóki nie będzie rozpoczęcia wszystkiego jakby na nowo ze świeżą energią, to karty ostrzegają, że problem może rozwiązać się chwilowo, tak? Możecie nawet przejść etap wyżej, zamieszkać, czy zaręczyć się, czy właśnie obiecać sobie coś takiego poważniejszego, ale jeżeli będziecie ciągnąć za sobą przeszłość, to może się nie udać. To jeszcze zapytam ostatecznie tych kart, co będzie, jeżeli tutaj zaczniecie się tak bardzo kontrolować? Jeżeli zaczniecie rozwiązywać problemy takie właśnie w taki sposób dramatyczny, że tak powiem, i kłócąc się na przykład, a nie rozmawiając ze sobą. Jeżeli nie odetniecie tej przeszłości, to co te karty nam tutaj powiedzą o ewentualnej przyszłości tej pary? No i proszę, macie odpowiedź. Jeżeli nie posłuchacie rady kart, to nawet przechodząc właśnie na ten następny etap, prędzej czy później dojdzie do jakiegoś zakończenia tego związku.
A życzę Wam, kochani, żeby ta para, która nam się tutaj pokazała, jako para ludzi, naprawdę ludzi z przeznaczenia, tak? Wy jesteście tutaj jako para, jako jeden team, jako mężczyzna, który kocha kobietę i kobieta, która kocha mężczyznę, żebyście znaleźli swoją drogę, tu, swoją nową drogę. Dzięki rozmowie, dzięki odcięciu się od przeszłości, żebyście poszli w nową drogę. Jest karta mówiąca nam, że warto pracować nad tym związkiem. Zwłaszcza, że jeżeli jedna ze stron, która tutaj jakby zawiniła najbardziej, że chce pracować, a druga też myśli o tym, żeby wszystko powróciło do stabilizacji. Więc jeszcze raz, pamiętajcie, nadmierna kontrola i to jeszcze taka kontrola właśnie jakby u tego mężczyzny w głowie, tak, to się dzieje, że on nie powie tej partnerce tak do końca, że on tutaj chce takiej sprawiedliwości, ale takiej, gdzie my mamy tego, o, że nie powie tej partnerce, że on chce tej sprawiedliwości, takiej podszytej trochę chęcią zemsty, a to może właśnie skończyć się bardzo źle, tu w karcie pięciu buław i w karcie pięciu mieczy. Więc wybór należy do Was. Dziękuję Wam, kochani, za wysłuchanie tego czytania i życzę Wam, żeby ta miłość, która Was kiedyś połączyła, przetrwała i umocniła się. Więc tego Wam życzę. Jest szansa, więc nie zróbcie czegoś, co mogłoby tę szansę pogrzebać. Wszystkiego dobrego.
Jeżeli zainteresowały Cię treści z tego kanału, proszę zasubskrybuj AStars.